Hej! Witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na obiecane rozdanie na moim kanale i będzie to rozdanie z tej oto okazji, że mój kanał MagdusNL istnieje już na polskim YouTubie ponad rok czasu oraz z tego, że jest już Was ponad pięćset osób, pięćset subskrypcji, za które serdecznie dziękuję i bardzo się cieszę z tego powodu, że jesteście, że chcecie być, że komentujecie. Nawet nie wiecie, jaką e, frajdę mi to sprawia, dlatego każdemu z Was osobna dziękuję za to, że chcecie mnie oglądać, ponieważ ja wiem, że są inne filmiki, inne osoby, które na pewno robią to ciekawiej, lepiej niż ja. Ja się wciąż uczę, próbuję być lepsza, nie każdym razem mi to wychodzi, ale wciąż nie poddaję się i dziękuję Wam za to, że chcecie mnie oglądać. I teraz przejdę do zasad, które obowiązują w tym rozdaniu. Po pierwsze, należy być subskrybentem mojego kanału. Po drugie, jeżeli nie macie ukończone osiemnastu lat, chciałabym, żebyście mieli właśnie zgodę rodziców bądź opiekunów. Po trzecie, będą dwie nagrody, to już Wam teraz mówię. I chcę, żeby osoby, które wygrają w ciągu trzech dni po zakończeniu właśnie rozdania, wysłały mi wiadomości prywatnej swoje adresy. Jeżeli tego nie zrobicie, to niestety wylosuję inne osoby w wasze miejsce. Żeby wziąć dalej udział w moim rozdaniu, chciałabym, żebyście zostawili komentarz pod tym filmikiem z kilkoma odpowiedziami na oto takie pytanie. I pierwsze pytanie to będzie związane z nagrodą, którą chcecie, więc napiszcie mi, czy chcecie nagrodę numer jeden czy numer dwa. Kolejną rzeczą chciałabym, abyście mi napisali, co powinnam e, zmienić w swoich filmikach, jakie polepszyć i tego typu tam rzeczy. Trzecie pytanie jest e, następujące. Jakie filmiki chcielibyście, abym nakręciła? To też mi da wiele fajnych wskazówek, co powinnam nagrywać albo czego nie. Oraz ostatnie pytanie i tego nie musicie, na to pytanie nie musicie odpowiadać, bo jest to pytanie również czysto fajne dla mnie. Jest to pytanie następujące. Poleć kilka fajnych kanałów na YouTube. Ja oglądam kilka dziewczyn, które są fajne, ale może znacie jakieś takie fajne dziewczyny, mniej znane, które są warte polecenia. A więc to było na tyle, to są warunki, które musicie spełnić, aby wziąć udział w tym konkursie. I teraz pokażę Wam, jakie są nagrody.